Co dalej z Wieczorkiem? Tusk wyznaczył termin. Donald Tusk spotkał się w poniedziałek wieczorem z Włodzimierzem Czarzastym, aby omówić kontrowersje wokół ministra nauki Dariusza Wieczorka. Wielu polityków, właściwie od prawa do lewa, chce dymisji szefa M N I S W. Dariusz Wieczorek z kolejnym problemem. Jak przekazała w poniedziałek Wirtualna Polska, Dariusz Wieczorek nie wpisał w oświadczeniu majątkowym dwuhektarowej działki i miejsca parkingowego wartego trzydziestu tysięcy złotych. Minister nauki tłumaczył, że myślał, iż skoro już kiedyś wpisał tę pozycję do oświadczenia, to nie musi tego robić w najnowszym wykazie. Ponadto pomylił jednostki miary. Po publikacji artykułu minister nauki i szkolnictwa wyższego przeprosił za błędy w wykazie. Wcześniej o polityku było głośno między innymi za sprawą afery na Uniwersytecie Szczecińskim. Rozwiń pozostałe odpowiedzi. W obliczu między innymi doniesień na temat nieprawdziwego oświadczenia majątkowego coraz więcej osób zaczyna uważać, że Wieczorek powinien zostać zdymisjonowany. Premier Donald Tusk w poniedziałek rano napisał na portalu X, czas na decyzję w sprawie ministra Dariusza Wieczorka. Będę dzisiaj o tym rozmawiał z przewodniczącym Nowej Lewicy. Włodzimierz Czarzasty dodał, po wyjściu ze szpitala poprosiłem pana premiera o spotkanie. Dzięki za szybką, jak zwykle, reakcję. Tusk spotkał się z Czarzastym. Będzie dymisja Wieczorka? Istotnie, Tusk spotkał się w poniedziałek wieczorem z Czarzastym, aby omówić przyszłość Dariusza Wieczorka. Z ustaleń T V N dwadzieścia cztery wynika, że przewodniczący Nowej Lewicy miał niestrudzenie bronić swojego człowieka. Premier dał zaś wicemarszałkowi Sejmu do piątku czas na zastanowienie się, co zrobić. Tusk ma być jednak zdeterminowany, aby doszło do dymisji ministra nauki. Rezygnację złożyła zaś rzecznika prasowa resortu Natalia Żyto.